Okej, i witajcie. Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jesteśmy trochę ciszej. Ponieważ jesteśmy w ryzykownym miejscu. Jesteśmy w środku biurowca.
A nie siedź po tych oknach, nie, w dół.
Tak.
A tam wiesz, jest dziwne.
Tutaj widzicie.
Nie.
Patrzcie, tu dyskretnie.
Ale gdzie to było to niebezpieczne?
Czekaj, czekaj, tu coś jest na ścianie, widzisz to? Jakby coś było, widzisz to?
To może być jakiś czujnik.
Czekaj, bo jest z tamtej strony. Nie, nie świeć, nie świeć, nie świeć. Nie świeć na mnie. Chodź tutaj, chodź. Tu zgaś latarkę. Znaczy, nie świeć po oknach. Poświeć na to. Poświeć tam. Na ten czujnik trochę bardziej. Tak jakby to był jakiś dzwonek. Nie, trzymałbym się tego z daleka. To wygląda na jakiś dzwonek, wiesz?
A to jest klatka schodowa, nie?
Jest klatka schodowa, tylko że to wygląda tak, jakby tam był alarm.
A skąd wiesz, która to była dobra? Mówiłeś, że obcykałeś te klatki.
A nie wiedziałem, jak to z środka wygląda. Dobra, chodź, na razie przejdziemy się tutaj, żeby po prostu to zobaczyć. Może tu jest druga klatka schodowa. Strasznie ryzykowne. Bo to jest, ten blok, jak widzicie, jest zamieszkały. Gdzie teraz ciszej mówi trochę. Okej. Zgaś, zgaś, zgaś. Zgaś, zgaś. Zatrzymaj się. Ktoś się zatrzymał. Jest tam ktoś, nie?
Co?
Jest tam ktoś, nie? Ktoś się zatrzymał.
Ja nie widzę, żeby tu były czujki. Nie widzę, żeby tu były, szczerze mówiąc. A, to jest syf.
Bo raczej to nie jest to miejsce jeszcze, wiesz?
Nie, to tutaj nie jest to. Uważaj, bo to jest, tu jest ten. Idziemy dalej. No to...
Zapal mi światełko tam.
Dobra, już.
Tu zobacz.
Jest klatka schodowa, faktycznie.
Ale zobacz, ile ma czujki.
Aha. No widzę. Dobra, chodź.
Widzicie? Właśnie, Miło, zapal mi światło.
Dobra, chodź.
Światło mi zapal, nie idź.
No, nie masz... Idziemy dalej. Patrzymy na czujki też. Jakieś alarmy. Bo nie chcemy żadnego przypału tym razem. Kompletnie żadnego.
Idź od razu wyżej. Nie idź na pierwszy.
Nie, tu jest zamurowane, widzisz? Bok, fran meble, nasze meble, twoja satysfakcja.
Idź dalej.
Super. Okej.
Tu nie świeć.
Nie świeć, nie świeć. Czekajcie. Okej, tu jest otwarte. Chodź tu. Ja od siebie.
Tu idź zobacz.
Sprawdzam. Widzę, żeby cokolwiek było.
Wejdź na samą górę. Nie masz. Zacznijmy od góry, wiesz?
Słuchajcie, zmiana planu. Zaczniemy od góry. Zwiedzanie. I będziemy coraz bardziej na niższe piętra iść. Zobaczymy, ile ten budynek ma kondygnacji. Okej, to już ostatnia kondygnacja jest. Polskie fabryki mebli jest. Czy też...
O, polska fabryka mebli.
Że tam.
Widzisz, polskie fabryki mebli.
No. Dobra. Tutaj jest... Kurde. Tu bez latarki, zobaczcie. Tam są światła, widzicie to? Trzeba uważać. Chodź dalej. Chodź dalej tam. Czekaj, chodź. Nie zgaś światło. Patrz. Mam okolice tylko. Bardzo ryzykowne.
Sama jest.
Tak, tutaj też, zobacz. To jest tak samo.
Szczerze, jednak oczekiwałem, że będzie trochę w lepszym stanie. No ale trudno. Coś się zachowało. No, myślę, że co? 2-3 lata ten budynek będzie wyburzany. Zapewne. Staram się delikatnie doświecić. Jeszcze ewakuacyjne. Co? Jest nawet napis tam. Tu meble. Meble. Kaczor. Tak, dosłownie tam jest tak napisane. Okej, tutaj co?
Rób panoramę i już spadamy.
O, patrz. No. Okej. Czy tam są bloki mieszkalne? Tam mieszkają normalnie ludzie. Co to jest? Czekaj. Iście ewakuacyjne. Chodź, zobaczymy tą klatkę z tą...
Nie idziemy, chodź.
Nie idziemy?
No dobra, spróbuj.
No nie, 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 tą nie idźmy, wiesz, tą nie idźmy. Bo tu było faktycznie od tej strony, gdzie ta ściana była zamurowana i tu być może da się wejść tam na te piętro. Ja bym zrobił tak, chodźmy tamtą stroną i zwiedźmy te poprzednie piętra, te pozostałe.
Ale
Poświeć trochę mi tutaj, żebym widział cokolwiek.
to ciemno bardzo.
No, niestety nie zdążyliśmy przed. Jest strasznie ciemno tutaj. Przepraszam was, że być może nic nie zobaczycie, ale nie byliśmy w stanie wcześniej się wyrobić z czasem, żeby wam to pokazać. Dzień prawdopodobnie byłoby o wiele łatwiej to. Proszę. Chodź na bok, chodź. Chodź na bok, chodź. Zgaś światło, zgaś światło, zgaś światło. Chodź tędy. Tutaj nic nie ma. Powoli, powoli, powoli. Niestety chyba każda... Kurde. Wszędzie tu jest szkło. Kurde, co oni z tym szkłem porobili? Tylko że nie widzę drogi, no.
No to poświeć sobie.
Dobra.
No tu.
Dobra, idziemy. Trudno. A tu co to jest? Czekaj, co to jest? Ale dziwne.
Kasa fiskowa.
Być może.
Zresztą fabrykę
Opolskie fabryki mebli.
Sprzedaż zatarna.
Ratalnie.
Zatarna. Tak. Dalej. Dalej. Zapraszamy na czwarte piętro. A to jest trzecie piętro. Są segregatory jakieś puste. I teraz te piętro właśnie sobie zwiedzimy. Problem tego bloku, tej fabryki jest taki, że tu wszędzie są okna z każdej strony, przez co to jest bardzo ryzykowne. Obstawiam, że mieszkańcy, chodź tędy, że mieszkańcy nie byliby za bardzo zadowoleni, jakby zauważyli, że ktoś łazi po tym. Sam blok jest w fatalnym stanie. Tutaj nic się praktycznie nie zachowało takiego z takich przedmiotów. To jest w ogóle ciekawa ściana. Całkiem ciekawie to wygląda. Dobra, idziemy dalej. Szkło na każdym kroku. Także odgłosy to niesie ze sobą straszne. Producenci mebli wyposażeniowych, coś takiego chyba. 12, 13. Klapka dymowa. Oh my god. Ale ryzyko. Przejście na czwarte piętro. Pracownia plastyczna. Niezatrudniony wstęp wzbroniony. Zobaczymy to. Nic się nie uchowało chyba. A, jakieś takie pudełka, jakieś pojemniki. A to bombki chyba. No tą klatkę schodową nie idziemy, tak jak wam mówiłem. Więc wracamy na tam na koniec.
O, teraz tu możesz na tą półkę zrobić, to było nie
Czy tutaj? Strasznie tutaj śmierdzi. Taką starocią, takim... Widać, że to wszystko jest przesiąknięte tą wilgocią, tym grzybem.
Prawdę mówiąc, sądziłem, że będzie to w o wiele lepszym stanie. Bo patrzyłem na zdjęcia tego obiektu i wydawał się być w lepszym stanie. No a też trochę lat minęło od tych zdjęć, od robienia tych zdjęć. Także mogło się wiele zmienić w tym temacie. Niestety, wejście do tego obiektu nie jest jakieś specjalnie ciężkie. Także każdy, kto chce z ulicy, może tu wejść. Pod warunkiem, że uważa. Więc to nie jest jakieś mega ciężkie. Drugie piętro.
Gdzieś na górę już. Dobra.
Nie, bo to się dużo zachowało, zobacz. Patrz to. Patrzcie. Pełno lamp. Jeszcze popakowane wszystko. Idziemy dalej. Tu mam wrażenie, że się więcej w ogóle rzeczy zachowało. Jakiegoś różnego rodzaju segregatory, jakieś półki. Nie ma tutaj tyle szkła. A tutaj co? O. Takie rzeczy. W tym szkle to trzeba naprawdę uważać. Ostrożnie świecimy. Bardziej w tamtą stronę. Tam sobie świeci drogę, żeby nie nadepnąć na żadne szkło. Niestety, zwłaszcza, że jesteśmy tutaj w nocy, już ciemno jest, zauważenie nas nie jest dla zwykłych ludzi ciężkie. Każdy tutaj siedzi przy oknie, tutaj ma jakieś domy, jakieś pokoje, to nas na spokojnie zauważy. Na pewno nas widzą. Tymi latarkami, zwłaszcza, że budynek nie jest w żaden sposób oświetlony. Tylko garnek jakiś tam. Tutaj co jest? Telefon nawet leży tam. To nie będę się zagłębiał. Jest jakiś czujka?
No, nie wiem, przekręć tutaj i spadamy.
Widzisz coś tam? Dobra, chodź, czekaj.
Czujka, po co ryzykować ryzykować?
Czekaj, dam tylko tam kamerę, zobaczę.
Tam na pewno jest zabezpieczenie, chodź.
Pewnie jest, ponieważ powiem wam tak, oglądałem i czytałem od jednego gościa, przepraszam, czytałem od jednego gościa, że
Tam Szkoda.
Jedno piętro, a raczej jakby połowa budynku jest ponoć zabezpieczona przez ochronę. Mówi, że nie sprawdzał, czy tam działają czujki, czy nie, ale ponoć one tam są. Dlatego też na każdym kroku uważaliśmy. Patrzyliśmy, czy tych czujek tam nie ma. Po prostu mówię, nie chcemy ryzykować. Nie chcemy żadnego alarmu tutaj wywołać. A to czekaj, co to jest tu? Tu można sobie było wybrać jakiś materiał chyba, kolor czy coś takiego. Firma się chyba trudniła w wyrobie szkła. Z tego co czytałem. Uważaj, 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 to coś tam idzie.
Dobra, spadamy.
Firma trudniła się w wyrobie szkła. I tyle w zasadzie wiem. I zobaczcie, to co chciałem wam się pokazać. Pierwsze piętro zamurowane, ale zobaczcie. Znak ten mnie zachował. O, patrzcie tutaj. Oj, tam nawet można byłoby wyjrzeć teoretycznie. Zamurowane, widzicie? Nie, cykły. A tutaj już też zabezpieczone. Chciałem zobaczyć piwnicę. Tylko trochę zobaczymy tam. Nie wdychaj tam niczego. O, ja cię zmarł. Ja tam dalej nie idę.
No dobra, spadamy.
Dobra, idziemy stąd. Sorry, słuchajcie, tak krótko. Ale naprawdę niebezpiecznie tu jest, ryzykownie. Tu trzeba przyjechać w dzień. Jak nie, jak tutaj wszystko widać. Bo w nocy tutaj nie widać niczego absolutnie. Jest.
Czekaj, ej.
Nie świeć tak, nie świeć tak mocno. Tu patrzcie, jest odkurzacz. Tutaj leży ten styropian. Ty wiesz, co swój, bo ja tu swój zostawiłem. I teraz robimy ciekawą rzecz, zaraz zobaczycie. Czekaj, to jest mój, a to jest ten twój. No nie jest styropian, no dobra. Osłaniamy. Czekajcie.
Tu pewno jest czujka. Którą bierzemy do styropian. Żeby nikt nas nie widział. Okej, dobra, zostaw go. No dobra. Idziemy stąd. Idziemy stąd w cholerę. Tu, przez to okno, nie? Wchodziliśmy.
Nie, tu, chodź.
Tu.
Nie.
No jak to? To. Nie, to możemy trochę dalej pójść. Tam też chyba było. Tu, tak, to było to okno. Nie, tu chodź, to było to okno chyba. Czy warto odwiedzenia? Chyba nie. Nic ciekawego tu nie było. Szczerze mówiąc. Takiego coś, co bardzo mnie zaskoczyło? Chyba nie. Więc, czy bym wam polecił zwiedzanie tego miejsca? Absolutnie nie. Zgaś światło. Zgaś światło. Nie wiem, czy już wam mówiłem, ale to jest wszędzie szkło. Wszędzie rozsypane szkło, wszędzie jakieś graty. Tu było. Tak, tu, tak. Idziemy stąd. Żyć. Nie, dam radę, proszę.
To masz trój?
Czekaj chwilę. No daj mi. Tak budynek wygląda. To jest absolutnie ogromne. Uwierzcie mi, że to jest ogromne. Ale absolutnie nie warte zwiedzenia. Absolutnie nie warte. Nie polecam tego obiektu, ale odwiedziłem jako taką ciekawostkę. Zarośnięte krzaczorami.
Studnia była. Tu jest studnia była.
Tak? No to patrzyłem pod nogi. To chyba tutaj jest, no. To jest studnia.
Tu dalej była taka
Nie, to chyba nie tu. Weź ten telefon.
Uważaj, tu była studnia, tu macie.
Weź telefon. Weź. Chyba tutaj. Tu jeszcze są.
Tu, nie. Tam padło, pamiętam, że jeszcze nie wierzę.
Okej, chciałem wam jeszcze pokazać. Znajdujemy się przed budynkiem. A gdzie auto kolejne nadjeżdża. Teraz auta tu jeżdżą. Dom mebli. Nawet się jeszcze zachowała tabliczka. A tu jest ten blok mieszkalny. O, tutaj.